Cześć. Zrobiłem konsultację społeczną. Wyszło na niej tak. Wobec tego tak też postępuję. Kto za to zapłaci, zapytacie? He, jak kto? Małpa. Strona do wymieniania swoich skinów. No. Czy to będzie? Nie wiem. Ja nie wiem. Może będzie codziennie, może nie, może mi się odechce. W ogóle ja nie mam zielonego pojęcia, po co mam oglądać opening jednej skrzynki. To jest dosyć takie dziwne. Ale jakby ktoś tak uznał. A ja kupiłem mojej mamie podkaszarkę elektryczną, wobec tego muszę ją odrobić, tak? No właśnie. I to jest moja metoda na odrobienie tej podkaszarki. Trochę mało inteligentna, co prawda, ale działa. Znaczy, ten film jest odrobieniem, nie ten opening. Ten opening to pozór. No i także coś leci tu w tle. Wy sobie na to patrzycie i jak mi się zachce, to może będzie kolejny jutro. Albo nie wiem, jak będzie 50 łapek, to na pewno będzie jutro. A jak nie będzie, to może będzie, może nie będzie. Bo nie ma co spamić takim syfem do internetu. Chyba że chcecie, to można. Można nawet 20 openingów w jeden dzień nagrać. Oczywiście, że tak. Ale się fajnie kręci. Ja.